Witam w kolejnym rozważaniu, tym razem z Ewangelii Marka przeskakujemy do Ewangelii Jana. Będziemy czytali Ewangelię, która przypada na niedzielę Chrystusa Króla Wszechświata, ostatnią niedzielę roku liturgicznego. Tym razem spotkanie Jezusa ze znamiennym człowiekiem, z rzymskim namiestnikiem w Judei, z Poncjuszem Piłatem. Posłuchajmy tej rozmowy. Wtedy powtórnie wszedł Piłat do pretorium, a przywoławszy Jezusa, rzekł do niego: Czy ty jesteś królem żydowskim? Jezus odpowiedział: Czy to mówisz od siebie, czy też inni powiedzieli ci o mnie? Piłat odparł: Czy ja jestem Żydem? Naród twój i arcykapłani wydali mi ciebie. Co uczyniłeś? Odpowiedział Jezus: Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy moi biliby się o mnie, abym nie został wydany Żydom. Teraz zaś królestwo moje nie jest stąd. Piłat zatem powiedział do niego: A więc jesteś królem. Odpowiedział Jezus: Tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. Kiedy patrzymy na tą Ewangelię, to wydaje mi się, że pierwsze, co jest takie bardzo pokazujące prawdziwość tego tekstu, to fakt przestrzegania prawa rzymskiego. Piłat chce przestrzegać tego prawa. W czym to się wyraża? Jedną z zasad prawa rzymskiego jest to, że zawsze należy wysłuchać drugiej strony. I mamy sytuację, w której Wysoka Rada przychodzi do Piłata, domagając się wyroku skazującego dla Jezusa. Ale zobaczcie, że Piłat przywołuje Jezusa i chce z nim sam porozmawiać, dając zadość, jakby realizując to prawo rzymskie, że zawsze należy wysłuchać drugiej strony. I jakby odsuwając na chwilkę tą Ewangelię, wydaje mi się, że to jest niezwykle ważne w takim życiu codziennym, bo czasem jest na przykład konflikt, nie wiem, dzieci, wnuków w szkole. Usłyszymy coś od wnuka, usłyszymy coś od kogoś bliskiego i już nie słuchamy drugiej strony, tylko już wydaliśmy wyrok.
Czasem w relacji mąż, żona, dzieci coś zrobią i ja już nie słucham tego, co ktoś ma do powiedzenia, tylko wydaję wyrok albo sam wysnuwam swoją opinię i ocenę. Niech to słowo przypomina nam o tej ważnej zasadzie, żebyśmy zawsze wysłuchali drugiej strony. Ja widzę, jak to jest istotne, ważne i potrzebne dla mnie, kiedy pracuję w ramach Wydziału Katechetycznego i mam jakąś informację o jakiejś sytuacji trudnej gdzieś i nie zawsze mi to wyjdzie, ale staram się w miarę możliwości wysłuchać każdej ze stron i zrozumieć ją. To pierwszy element tego pięknego tekstu. Drugim elementem jest Piłat, który opowiada, pytając Jezusa, kim On jest, co uczynił. I zobaczcie, że Jezus mówi, usłyszałeś, ktoś ci o tym powiedział, czy sam to wywnioskowałeś? I Piłat mówi, no inni mi powiedzieli, ja ciebie nie znam. I to mnie skłoniło do refleksji, do pytania, jak ja znam Jezusa? Czy ja znam Jezusa z tego, że ktoś mi inny opowiedział? Czy znam Jezusa, bo czytam, nie wiem, katechizm, słucham jakichś podcastów? Znam Jezusa, bo czytam Pismo Święte? Znam Jezusa, bo gdzieś spotykam się z Nim na modlitwie i mam wrażenie, że On przenika do głębi mojego serca i znam Go osobiście. Jak czytamy historię Hioba, to tam jest to niesamowite doświadczenie mistyczne wręcz Hioba, który obcuje z Bogiem, zna Boga z opowieści, gdzieś z różnych innych historii, ale na koniec mówi: poznałem Ciebie osobiście, zobaczyłem Ciebie twarzą w twarz i teraz zamilknę. Rozumiem, dlaczego to wszystko się wydarzyło. I niech to czytanie, ta Ewangelia, ta rozmowa z Piłatem nas konkretnie wezwie do pytania, jak ja poznaję Jezusa. Czy tylko z historii, czy tylko z opowiadań, czy z osobistego spotkania, na ile, jak to wygląda w codzienności. Trzecim elementem tej Ewangelii jest to piękne określenie Jezusa: ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie.
Bardzo mnie to urzekło, taka świadomość celu, życie w perspektywie celu i tej misji Jezusa. I Bóg jakby od razu zakłada, Jezus to też mówi w innych miejscach Ewangelii. Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. I Jezus ma świadomość misji, którą podejmuje, celu. Ma świadomość drogi, w której ten cel chce zrealizować poprzez zebranie uczniów, przekazanie im Ewangelii, powołanie Kościoła. Mówimy o gestach eklezjotwórczych. Można by było powiedzieć, w działalności Jezusa nie ma nic przypadkowego. Tam jest wizja, tam jest cel, tam jest działanie. I sobie i wam zadaję pytanie przez ten tekst. Czy moje życie jest świadome? Czy jest ukierunkowane na coś? Czy ja mam jakiś cel wyznaczony w życiu? I myślę, że najgorsze nie jest to, że może czasem się wydawać, że wyznaczę ten cel nieco źle. Najgorszym przypadkiem, sytuacją jest to, kiedy ja sobie w ogóle nie wyznaczę celu w życiu. Nie odkryję swojego powołania, drogi, do której mnie Bóg zaprasza i żyję przypadkowo z dnia na dzień. Bo jeżeli podejmę jakąś złą decyzję, ale szukam, to mogę wrócić na dobrą drogę, to mogę przejść jakąś inną ścieżką, żeby dojść do tego celu. Szukajmy drogi, ale zastanówmy się, czy ja autentycznie żyję w jakąś stronę, czy moje życie ma wyznaczony kierunek, cel, tak jak życie Jezusa. I ostatnia rzecz. Jezus mówi o Królestwie Bożym i mówi, Królestwo moje nie jest z tego świata. Nie jest takie jak z tego świata. I zawsze się zastanawiam, gdzie jest ta granica tego świata i tego przyszłego świata? Gdzie Kościół ma szukać, gdzie ja mam szukać też takiego złotego balansu? Bo zobaczcie, z jednej strony może jako wspólnota Kościoła powinniśmy dawać jałmużny, całe pieniądze przekazywać na ubogich. Może to jest pewna droga, może na edukację. Nie wiem, może na kult naszego Pana, na liturgię, ale zobaczcie, że z jednej strony to królestwo, które jest przyszłe, potrzebuje też wymiarów tutaj zewnętrznych. Jak pojedziemy do Rzymu, to nie idziemy raczej na groby jakichś ubogich papieży, którzy gdzieś są pochowani w takim czy innym pomniejszym kościele, ale zachwycamy się dziełami wielkich mistrzów, wchodzimy do Bazyliki Świętego Piotra, jesteśmy przejęci jej wielkością, jej majestatem. I wydaje mi się, że to Królestwo Boże i ta perspektywa tej Bożej perspektywy i tego Bożego Królestwa nie jest kwestią zewnętrzną, bo mogę kupić piękny, złoty kielich, który będzie symbolizował moją ofiarę i moje oddanie Królestwu Bożemu. I mogę zrobić to samo, ale moje serce będzie gdzieś zamknięte na Boże działanie i nie będzie się w tym objawiało Królestwo Boże. Zachęcam po raz kolejny do przemyślenia również tego aspektu. Jak, gdzie w moim sercu istnieje Królestwo Boże.